Cześć! W dzisiejszym filmiku rozwiążemy równanie trygonometryczne z matury z maja 2020 roku, która odbyła się w czerwcu 2020 za 4 punkty, czyli aż 8%. Mamy dane równanie 3 razy cosinus 2x plus 10 cosinus kwadrat x i to ma być równe 24 sinus x minus 3. Interesują nas te rozwiązania w przedziale 0 do 2pi obustronnie domkniętym. Zauważmy, że w równaniu tym pojawia się cosinus 2x, cosinus kwadrat x oraz sinus x. Będzie nam bardzo ciężko rozwiązać to w takiej postaci. W takim razie będziemy musieli skorzystać ze wzorów, które są oczywiście dostępne w tablicach, aby zapisać to wszystko za pomocą jednej funkcji trygonometrycznej. I najłatwiej będzie to nam zapisać za pomocą sinusa. Dlaczego? Dlatego, że aby sinusa zapisać za pomocą kosinusa, to musielibyśmy jednak troszeczkę się nagłowić. A cosinus 2x zapisać przy pomocy sinusa nie będzie aż tak trudno i tak samo jak cosinus kwadrat x. Czyli właśnie z łatwością zapiszemy te dwie funkcje za pomocą sinusów. Jak zajrzymy do tablic, to zauważymy, że cosinus 2x możemy zapisać na trzy sposoby. Nas będzie najbardziej interesował ten przypadek z sinusem, czyli zapiszemy cosinus 2x jako 1 minus 2 sinus kwadrat x. Jeżeli chodzi o cosinus kwadrat x, to możemy skorzystać z jedynki trygonometrycznej, czyli cosinus kwadrat x plus sinus kwadrat x daje nam 1. W takim razie cosinus kwadrat x będzie równe 1 minus sinus kwadrat x. Czyli możemy sobie zapisać to nasze równanie jako 3 razy 1 minus 2 sinus kwadrat x plus 10 razy 1 minus sinus kwadrat x i to jest równe 24 sinus x minus 3. Czyli z lewej strony mamy 13 minus 16 sinus kwadrat x i to ma być równe 24 sinus x minus 3. Możemy sobie wszystko przenieść na lewą stronę i mamy 13 minus 16 sinus kwadrat x minus 24 sinus x plus 3 i to ma być równe 0. No to jeszcze sobie dodajmy 13 i trójkę i uzyskamy, że minus 16 sinus kwadrat x minus 24 sinus x plus 16 ma być zerem. Zauważamy, że możemy podzielić całe równanie przez minus 8 i dostaniemy 2 sinus kwadrat x plus 3 sinus x minus 2 i to jest równe 0. Dla ułatwienia zastosujmy sobie podstawienie. Niech t będzie równe sinus x. Oczywiście t musi należeć od minus 1 do 1, no bo zbiór wartości sinusa to jest właśnie minus 1 do 1. W takim razie sinus kwadrat x byłby równy t kwadrat, czyli to nasze równanie możemy sobie teraz zapisać przy pomocy zmiennej t i będziemy mieli 2t kwadrat plus 3t minus 2. Mamy w takim razie do czynienia z równaniem kwadratowym o zmiennej t Moglibyśmy oczywiście policzyć tutaj deltę, aby znaleźć miejsca zerowe tego równania. Możemy także 3t sobie rozbić jako 4t minus t, dzięki czemu z pierwszych dwóch członów będziemy mogli sobie wyciągnąć 2t i będziemy mieli 2t razy t plus 2. Z kolejnych dwóch wyciągamy minusa i będziemy mieli minus, no i w nawiasie t plus 2 i to ma być równe 0. Możemy sobie teraz t plus 2 wyłączyć przed nawias i będziemy mieli t plus 2 razy 2t minus 1 i to ma być równe 0, czyli t plus 2 jest równe 0 lub 2t minus 1 jest równe 0. Czyli z pierwszego mamy, że t jest równe minus 2. Zauważamy, że to jest sprzeczność, no dlatego, że t ma należeć do przedziału minus 1 do 1. Nie znaleźlibyśmy takiego x, dla którego sinus x byłby równy minus 2. To już jest poza zbiór wartości sinusa. Z drugiej równości mamy, że 2t jest równe 1, czyli t jest równe 1 druga, no i to już należy do tego naszego przedziału minus 1, 1. Pamiętamy, że t to był sinus x, czyli szukamy takich xów, dla których sinus x jest równe 1 druga. Narysujmy sobie w takim razie wykres sinusa. Narysujemy sobie tak naprawdę tylko ten podstawowy jego okres, czyli od 0 do 2pi, bo nas będą interesować te xy, które właśnie będą należeć do tego przedziału 0 do 2pi. Skoro mamy sinusa x, czyli nie występuje tutaj nic innego niż sam x, ani 2x, ani 3x i tak dalej. W takim razie wiemy, że na pewno będziemy w tym przedziale. Po narysowaniu tego sinusa x zauważamy, że interesują nas te xy, gdzie właśnie sinus x jest równe 1 druga, więc narysujmy sobie tą prostą 1 drugą. Będziemy mieli dwa rozwiązania. Odczytujemy je oczywiście z wykresu oraz możemy skorzystać z wartości dla sinusa, które mamy w tablicach i zauważamy, że sinus x jest równe 1 druga, kiedy x jest równe 30 stopni, czyli pi szóstych. Na wykresie zauważamy, że także sinus x jest równe 1 druga dla pi minus pi szóstych, czyli dla 5 pi szóstych. I tylko te dwa x są w tym przedziale 0 do 2pi, czyli tylko te dwa rozwiązania nas interesują. Czyli ostatecznie mamy dwa rozwiązania pi szóstych i 5 pi szóstych. Moglibyście teraz zapytać, skąd wiem, że to drugie rozwiązanie to jest pi minus pi szóstych. Jak to robić? Odczytujemy sobie z tej tabelki, która jest w tablicach, taki podstawowy kąt, czyli taki w przedziale od 0 do 90 stopni, kiedy sinus x jest równe 1 druga, czyli dla jakiego x z pierwszej ćwiartki, czyli właśnie z tej wartości od 0 do 90 stopni, sinus x jest równe 1 druga. Otóż dla 30 stopni, czyli dla pi szóstych. I to jest nasza pierwsza wartość. Zauważamy, że 1 druga jest dodatnie. Sinus x przyjmuje wartości dodatnie w pierwszej ćwiartce i w drugiej.
Czyli w drugiej ćwiartce także będzie jakiś x, gdzie sinus x jest równy 1 druga. Skoro tak, to korzystając ze wzorów redukcyjnych wiemy, że sinus pi minus pi szóstych będzie równe sinus pi szóstych, czyli no 1 druga. W takim razie mamy dwa rozwiązania, pi szóstych i 5 pi szóstych. I to tyle. Zdobyliśmy właśnie 8% na maturze rozszerzonej. Pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał na YouTubie oraz odwiedzajcie mój profil na Instagramie. Cześć!